Karl Marx i Fryderyk Engels chętnie odwoływali się do filozofów oświecenia. Engels pisał, że myśliciele XVIII wieku wierzyli w wieczny rozum, który miał zbudować rozumne społeczeństwo i państwo. Marx widział w rewolucji francuskiej laboratorium polityczne, z którego czerpał inspirację. Historyk Norman Cohn zauważył, że wiele nowoczesnych ideologii przypomina dawne ruchy millenarystyczne. Obiecuje natychmiastową transformację świata i stworzenie nowego człowieka. To echo ezoterycznych marzeń o inicjacji i duchowej przemianie rozciągnięte na całe społeczeństwa. Dlatego też nie tylko masoni czy rewolucjoniści, ale także nowocześni ideolodzy odziedziczyli marzenie o stworzeniu doskonałego królestwa rozumu na ziemi. Epoka oświecenia miała dwie twarze. Z jednej strony laboratoriów naukowych, encyklopedii i nowych praw politycznych, z drugiej rytuałów, misteriów i duchowych marzeń. Ezoteryka nie była spiskiem ukrytym w ciemnych lożach, lecz subtelną warstwą kultury, dzięki której rozum nabierał sakralnego wymiaru. Dlatego oświecenie było wiekiem rozumu, który często służył jako narzędzie duchowej inicjacji.